Taki piękny zachód słońca zastał mnie na szczycie Pradziada. Słońce zachodziło idealnie za Karkonosze. Szkoda, że na końcu troszeczkę się zachmurzyło i nie można było do końca obserwować zachodu, ale był piękny taniec chmur, także było naprawdę ślicznie. Zapraszam serdecznie na film, który ukazał się na moim kanale z przejścia z Lądka Zdroju do Małej Morawki przez polskie góry Złote i Bialskie oraz przez Hrubego Jesenika z kulminacyjnym punktem właśnie na Pradziadzie. Link znajdziecie poniżej. Zapraszam serdecznie.
To wieczorny blues, cichy szept mej duszy. Każda nuta to westchnienie, co wspomnienia wzruszy.